Kupuje jacht zeroemisyjny, który potem podnajmuje turystom i klientom i zarabia na tym pieniądze. Gdzie tutaj jest afera?
On jest taki trochę za bardzo dla mnie jednak tutaj z tą palmą egzotyczny, chociaż walizka jest z flagą Polski.
Gdyby to był klub modlitewny, to by było wszystko okej. A to jest, no ludzie mają takie upodobania niektórzy.
Wykonałam takie zestawienie i niech Państwo zobaczą, że takie podobieństwo po prostu jest no, trudne do przegapienia między naszym panem prezydentem Karolem Nawrockim a maskotką Labubu.
Siema, minęło kilka dni od wybuchu afery związanej z KPO. Opinia publiczna cały czas zastanawia się, czy to nie będzie koniec ich władzy. Przedstawiciele rządu biegają po mediach, próbując przyciszyć skandal, między innymi do TVP. Zdaje się jednak, że wcale nie muszą tego robić, bo tamtejsi prezenterzy robią to za nich. Jedni mówią, że afery nie ma, drudzy usprawiedliwiają wydatki. Dziś przyjrzymy się ludziom, którzy powinni przedstawiać obywatelom fakty tak, żeby wypracowali sobie opinię, a nie przedstawiać swoją. Zanim jednak do tego przejdziemy, przypominam wam, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, żeby być na bieżąco i przechodzimy do tematu. Pieniądze z KPO miały zostać zainwestowane w rozbudowę dróg, wsparcie szpitali, edukacji, inwestycje w projekty związane z ochroną klimatu, zmniejszeniem energochłonności, cyfryzację. Miały, ale na co zostały wydane? Oficjalna strona rządu dotycząca KPO, przeznaczona do składania wniosków, udostępniła interaktywną mapę z informacjami o swoich dofinansowaniach. Strona szybko została zawieszona z powodu medialnej burzy, jaką wywołały, mówiąc eufemistycznie, dziwne wydatki rządu z funduszu. Dowiedzieliśmy się o wydatkach, między innymi na rozszerzenie oferty piwa bezalkoholowego, na jachty, luksusowe meble, solarium w pizzerii, mobilne sauny, mobilne ekspresy do kawy. Wiem, brzmi abstrakcyjnie, ale właśnie na takie rzeczy zostały wydane nasze publiczne pieniądze. Tomasz Sekielski to prowadzący programu Sekielski wieczorową porą. Program ten prowadził pierwotnie na YouTube. Jednak po przejęciu TVP przez Koalicję Obywatelską dostał propozycję współpracy i prowadzenia swojego programu również w telewizji. Jest to godzinna publicystyka na żywo, podczas której głównie uderza w partie opozycyjne, oczywiście najbardziej Prawo i Sprawiedliwość, oraz zachwala obecny rząd. To samo robi dalej na swoim YouTube. W jednej z transmisji zaprosił gości, z którymi debatował na temat afery KPO. Media szybko obiegła jego wypowiedź w kontekście wydatku ponad 500 tysięcy złotych z funduszu przeznaczonego na odbudowę Polski na klub dla swingersów. Nie widział w tym niczego dziwnego ani niepoprawnego, tłumacząc to różnymi upodobaniami ludzi.
Klubu dla swingersów.
No.
Nie, żebym korzystał, ale znaczy oburzanie się, że ktoś ma taki biznes.
Znaczy on jest legalny w Polsce.
Znaczy nie, jest legalny.
No właśnie o to chodzi.
Znaczy, słuchajcie, ja rozumiem, że dla was, dla tej części tutaj oburzonych, gdyby to był klub modlitewny, to by było wszystko okej.
A to jest, no ludzie mają takie upodobania niektórzy. No.
Pan Sekielski zdaje się nie rozumieć istoty problemu. Tu nie chodzi o to, czy kluby dla swingersów powinny istnieć i czy chodzenie do nich jest moralne, czy nie. Jak sam powiedział, jest to legalny biznes. Ale nie do tego służy budżet, który powinien wspierać pokowidową odbudowę gospodarki. Chodzi o marnotrawienie niemal 500 tysięcy państwowych pieniędzy. Jeśli pan Sekielski ma ochotę na dofinansowywanie takich miejsc, to niech zrobi to z własnych pieniędzy. Oczywiście do popularności jego wypowiedzi na pewno doprowadziło również jego przyrównanie klubu dla swingersów do kółka modlitewnego, ale tego chyba nie muszę komentować. Po prostu jako człowiekowi związanemu z telewizją polską, czyli miejscem, które ma docierać do każdego Polaka, nie wypada mówić takich rzeczy. Media obiegł również wywiad z ministrem cyfryzacji, Krzysztofem Gawkowskim. Nie dlatego, że była to wypowiedź osoby z rządu, a przez słowa dziennikarza TVP bagatelizującego aferę. W sieci szybko pojawiły się negatywne i krytyczne komentarze pod adresem dziennikarza.
Ja dzisiaj poświęciłem kilka godzin na sprawdzanie przykładów, którymi żyła cała Polska. Nie ma żadnej nieprawidłowości w tym, że właściciel solarium kupuje mobilne ekspresy do kawy po to, żeby zarabiać na sprzedaży kawy. Nie ma nic złego w tym, że właściciel kortu tenisowego kupuje jacht zeroemisyjny, który potem podnajmuje turystom i klientom i zarabia na tym pieniądze. Gdzie tutaj jest afera?
Brzmi jak sarkazm, ale nim nie jest. Pan Piotr Maślak nie widzi niczego dziwnego w kupowaniu jachtu z funduszu na odbudowę. Sam zaczął doszukiwać się potwierdzenia dla tezy głoszonej przez samego Donalda Tuska. Oczywiście ma prawo do subiektywnej opinii, ale nie w godzinach pracy. Tym właśnie różni się zawód dziennikarza od publicysty, choć w tym przypadku powinnam chyba powiedzieć polityka. Maślak, zdaje się, obronił rząd lepiej niż sam minister, który w dalszej części wywiadu wskazywał na potrzebę kontrolowania dokonanych wydatków. Problemem wywiadu nie jest to, że dziennikarz ma swoją opinię, tylko to, że głosi ją na antenie mającej być niezależną i obiektywną, a on sam powinien być apolityczny. W końcu to należy do jego obowiązków i za to my jako podatnicy mu płacimy. Zresztą, jak ten stronniczy przekaz widać każdego dnia i w każdym programie. Po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego na prezydenta komentarza nie mogła odmówić sobie oczywiście Dorota Wysocka-Schnepf, która podczas programu w TVP nazywała następne 2 lata kohabitację prezydenta z rządem krytycznymi dla kraju.
Od wczoraj prezydentem Polski jest Karol Nawrocki. Przed nami dwa krytyczne lata walki o przyszłość naszego kraju.
Dużo od niej nie oczekujemy, może jedynie tego, by czasem po prostu nie otwierała ust. Tylko tyle i aż tyle by wystarczyło. Podział w polskim społeczeństwie jest duży. Czy naprawdę potrzebujemy go jeszcze pogłębić? W TVP miejsce miało nawet jawne wyśmianie prezydenta.
Jest taka maskotka, która ostatnio zrewolucjonizowała świat i wszyscy ją chcą mieć. Ona się nazywa Labubu. Ja, ponieważ byłam na wakacjach i jakoś tak coś czułam, że mi w tym orędziu brzmi znajomo, to wykonałam takie zestawienie i niech państwo zobaczą, że takie podobieństwo po prostu jest no, trudne do przegapienia Między naszym panem prezydentem Karolem Nawrockim a maskotką Labubu.
Identyczni. To są bracia bliźniacy.
Ale zobacz, można pójść dalej. Dzięki sztucznej inteligencji wygenerowałyśmy z córką pierwszy wzór narodowej maskotki. On jest taki trochę za bardzo dla mnie jednak tutaj z tą palmą egzotyczny, chociaż walizka jest z flagą Polski. No i popracowałyśmy jeszcze z czatem przez chwilę dłużej. No i powstał taki moim zdaniem bardzo dobry już po zaprzysiężeniu koronowany maskotek. No każda pani powinna mieć takiego przy torebce.
Nie zapominajmy, że jednak ktoś na niego zagłosował. Wybrała go większa część obywateli i czy to się komuś podoba, czy nie? Tak jest. Oczywiście w żadnym z tych momentów prawo nie zostało złamane, ale dawno przerzuto i wypluto resztki apolityczności tej stacji. To nie tak, że ludzie zawsze nie lubią TVP. Ludzi wkurza tworzenie z niej tuby propagandowej i to, gdy widzą, na co ich podatki zostały przeznaczone. Gdyby to wszystko działo się w telewizji prywatnej, ludzie nie mieliby z tym problemu, ale na te stacje wydawane są grube miliony. Miała być czysta woda, a jest zwykły ściek. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Uważacie, że nasze pieniądze są dobrze wydawane? Od razu zostawcie też lajka i suba. Byliście na kanale Kto Wygrał? Ja się z wami żegnam. Widzimy się niedługo. Hej!